Patricia Kazadi, straszna choroba, a taka radosna wiadomość spływaja gratulacje. Patricia Kazadi w showbiznesie funkcjonuje od wielu lat. Swego czasu nalezala nawet do grona najpopularniejszych celebrytek w kraju. Spora w tym zasługa fuch, które dostawala w TVN. W pewnym momencie Kazadi zapadla się jednak niemal pod ziemię. Gdy po dłuższej prezerwie pojawila się na jednym z eventów, w sieci spotkali ogromny hejt. Ludzie wypisywali o niej okropne rzeczy, głównie dotyczące jej pulchnych kształtów. W końcu Kazadi zareagowała na Instagramie. Zaczęła od zacytowania kilku obelg. Co się stało z Kazadi? Co się stało, że jest taka gruba, tak wygląda? Czy się odezwały afrykańskie geny? Czemu się tak spasla i tak dalej, wymieniala na nagraniu celebrytka. Najbardziej zabolał ja jednak komentarz internautki, która porównała ja do hipopotama. Jedna dziewczyna napisała, czy Kazadi przygotowuje się do roli hipopotama, bo jeżeli tak, to już jest gotowa. Ja wyglądam normalnie, większość kobiet wygląda tak jak ja, ma celulit, sadelko. Ja jestem hipopotamem. I jakaś mała dziewczynka to czytaj myśli, o kurka. Jak tak wygląda hipopotam, to ja nie mogę tak wyglądać, idę na dietę. Nie po to tyle nad sobą pracowałam, żeby takie komentarze dalej mnie niszczyły. Przecinek nie, a właściwie hipopotam, spoko. Moja ulubiona postać w Madagaskarze była Gloria. Zajebista, miała super kształty, była pewna siebie, tu dueczka, tu to, super wyznala. Potem wyjawiła, że zmaga się z choroba, była nawet w szpitalu, ale nie mówiła o tym, bo nie chciała epatować swoimi chorobami. Kazadi choruje już od dłuższego czasu, ale leczy się, została prawidłowo zdiagnozowana 1,5 roku temu. Chorowanie podczas pandemii nie było łatwe. Nie czułem potrzeby ogromnego ekshibicjonizmu w tej kwestii. Pewne rzeczy powinny zostać w domu. Chciałam spokoju, bez atencji mediów czy innych ludzi przejść przez ten czas. Od ponad roku mieszkam z mama, która przez rok poświęciła praktycznie cały swój czas, żeby pomóc mi dojść do zdrowia i stanąć na nogi, pisała Patrycja. Na szczęście najgorsze już za nią. Patrycja powoli wraca do show biznesu. Teraz ogłosiła w swoich mediach społecznościowych wspaniale wieści. Zaczęła współpracę ze słynna marka bielizniarska. Będąc nastolatka marzyłam, że zostanę aktorka, piosenkarka i modelka Victoria's Secret.
Z wypiekami na twarzy, co roku śledziłam ich pokazy. Dziś, w moim wieku, gdy na dodatek choroba zmieniła moje ciało, to marzenie nie mogło wydawać się bardziej odlegle, a tu proszę, jednak, stalo się, ekscytuje się Patricia. Szybko jednak sprecyzowała, że nie będzie występować na wybiegu, a jedynie zaangażowała się przy współpracy przy kampanii społecznej. Może nie na wybiegu, ale za to w jak ważnej akcji. Nie musiałam się zmieniać, dopasowywać do czyichś wytycznych, będąc po prostu sieba, na własnych zasadach, zostałam ambasadorką kampanii Undefinable Victoria's Secret. Narzuconym nam beauty standardom mówimy głosne, papa. Piękno nie ma definicji. Chcę widzieć jej w pełnym spektrum, bez względu na wiek, rozmiar czy kolor skóry. Piękno definiujesz ty, dodała Patricia. Pod postem posypały się gratulacje od fanek.